Dzień dobry. Nie tak dawno była recenzja Monstrat i mówiłem tam, że cieszę się, że polskie wytwórnie sięgają po ciekawe rzeczy z zagranicy, czy to ze wschodu, czy z zachodu, czy z północy, czy z południa, nieistotne, ale robią to i dzięki temu mamy do nich łatwiejszy dostęp, bo w zalewie tych wszystkich nowości, które są, a wierzcie mi, jest ich cała masa, bo ja to regularnie sprawdzam, to po prostu te rzeczy mogłyby umknąć, a na szczęście dzięki temu, że wydają je polskie wytwórnie, no to po prostu mamy do nich łatwiejszy dostęp i nam nie umykają. I tak jest w przypadku debiutanckiego albumu Black Sun Disciple z Finlandii. Zapraszam. Black Sun Disciple, pewnie też by mi ta nazwa gdzieś umknęła. To jest duet z Finlandii. Oni wcześniej pojawili się jeszcze na Splicie kilka lat wcześniej. No a teraz wydają pełniaka. I gdyby nie Old Forest Production, który tego pełniaka wydał, to pewnie bym ten krążek przegapił. Ale że wytwórnia podesłała, to bardzo się z tego powodu cieszę, bo to naprawdę świetny album. Krótko mówiąc, według mnie ta rzecz no, jest jednym z pretendentów do debiutu roku. A w każdym razie pełnowymiarowego debiutu, no bo panowie już wcześniej coś tam nagrali. Black Sun Disciple i ich Hatebound Warfare. Hatebound Warfare. Pełniaczek wydany, kiedy to było? W tym roku, ale który to był miesiąc? Chyba czerwiec. Chyba. <clears throat> Tak. 7 numerów, około 40 minut, prawie 40 minut muzyki. No i jak mówimy Finlandia, to pomyślelibyśmy sobie, że będzie dużo tej skocznej tancbudy, dużo takich fajnych leśnych melodyjek, ale nie. Black Sun Disciple to jest inna para kaloszy, a w zasadzie można by chyba bardziej powiedzieć inna para bardzo mocnych butów. Bo tutaj dominuje moc, potęga, majestat, podniosłość, agresja, nienawiść. To wszystko jest tutaj ze sobą wymieszane, ale to, co właśnie najbardziej uderza w przypadku Black Sun Disciple, to jest ta siła. Ta siła niepowstrzymana, siła pomieszana właśnie troszkę tchnąca majestatem, podniosłością takich momentów chociażby w intro, gdzie wspaniale wchodzą klawisze, ale także w początku pierwszego numeru.
który niesamowicie mi się kojarzy z chociażby naszym White Werewolf. Zresztą tutaj takich odniesień jest więcej, ale to też po prostu dlatego, że oba te zespoły hołdują starej szkole grania. No i tak jak właśnie chociażby White Werewolf, te skojarzenia gdzieś tam sobie idą. Czasami Black Sun Disciple wspaniale wspomaga się klawiszami. No i <clears throat> podobieństw jest więcej, ale do tego jeszcze wrócę. Te klawisze tutaj naprawdę robią fajną robotę. Potrafią albo wprowadzić taki nastrój grozy, albo taki nastrój podniosłości. Świetne brzmienie, bardzo mocne, bardzo takie naładowane brzmienie sekcji rytmicznej. Perkusja i dwie stopy tutaj robią naprawdę świetną, świetną robotę. W ogóle to brzmi wszystko bardzo mocno, nie tak właśnie fińsko, wiecie, raczej tak Finowie to takie mają to brzmienie troszkę lżejsze, troszkę takie wyższe, a tutaj jest wszystko nisko nastrojone. Naprawdę to jest troszkę jakby jakaś kolumna pancerna z dużą prędkością przetaczała się przez waszą miejscowość. No, są tutaj też oczywiście momenty porywające i nie ukrywam, jest dwa czy trzy takie, są takie dwie czy trzy chwile, kiedy rzeczywiście słyszymy w tym, że panowie są z Finlandii. Ale to naprawdę jest minimalna sprawa i w ogóle nie wyznacza tego krążka. To, co wyznacza ten krążek, to agresja, nienawiść, ale właśnie ta moc i potęga. I do tego świetne, świetne riffy, bo ten black metal Black Sun Disciple stoi też riffami. To nie jest zabawa w tremolo i tak dalej. Tutaj są właśnie naprawdę dobre riffy, bardzo ciekawe melodie, choć też melodyka nie wyznacza tego krążka, ale ona tutaj jest. A jest nawet parę, tak jak już mówiłem, momentów naprawdę chwytliwych. Świetna po prostu rzecz, która potrafi na te całe 40 minut totalnie przykuć naszą uwagę, bo każdy numer tutaj no jest bardzo, bardzo wyrazisty. Nawet to intro, bardzo mi się zresztą ono podoba. Świetnie wprowadza w klimat tego krążka, jego bojowości, jego podniosłości, jego agresji i nienawiści. To naprawdę jest takie wezwanie do walki totalne. No i te podobieństwa z White Werewolf to jeszcze bym tutaj odniósł się do wokali, bo to jest rzecz, która niektórych może zrazić, albo to też możemy troszkę odnieść do Actum Inferni, choć na przykład ja bardzo lubię wokale Actum Inferni, ale były tam oczywiście jakieś dziwne stwierdzenia, że to Kaczor Donald i tak dalej. No to tutaj powiem Wam krótko, że ten Kaczor Donald jest chyba mocniejszy jeszcze niż na Werewolfie czy Actum Inferni.
Ale mi on w ogóle nie przeszkadza, szczerze powiedziawszy, w pierwszej chwili mnie to zaskoczyło, bo wchodzi ta totalnie podniosła, ciężka muza, gdzie no, gniecie wszystko i niszczy na swojej drodze i nagle pojawia się ten wokal. Ja sobie myślę, kurde, blade, coś mi tutaj, ale zaraz potem super, to naprawdę ze sobą gra i te wokale dodają jeszcze takiego, bym powiedział, no, oryginalnego smaku tej muzyce. Naprawdę, jak dla mnie to w ogóle nie jest żaden problem i szczerze powiedziawszy ten album bardzo możliwe, że wyląduje w moim top 20 tego roku. Nie wiem, czy tak się stanie, ale bo jeszcze dużo przed nami, ale szczerze powiedziawszy wcale bym się nie zdziwił. Wydanie ładne w jewel case'ie, aczkolwiek żadnych wodotrysków tutaj nie ma, bo po co komu wodotryski, to black metal. Są teksty i to w zasadzie tyle, moi drodzy. Wiele więcej tam nie znajdziecie. Old Forest Production, czyli dostępność także bezproblemowa. Bardzo polecam ten pełnowymiarowy debiut Black Sun Disciple, bo to jest black metal z ery, kiedy black metal był black metalem, niósł wojnę, śmierć, zniszczenie i grozę. I właśnie to wszystko niesie Hatebound Warfare. Zresztą sam tytuł tego krążka, no Hatebound Warfare, to oddaje, bardzo dobrze oddaje ten materiał. Także jeszcze raz polecam gorąco Black Sun Disciple, będę wypatrywał ich kolejnych wydawnictw. No, to tyle. Dziękuję bardzo. Do następnego.